Dziękujemy bardzo. Moi Państwo, można troszkę więcej tych braw.
A teraz wszyscy spotykamy się tutaj, aby celebrować tę piękną, okrągłą rocznicę osiemsetlecia parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła.
Witam wszystkich serdecznie z sołectwa Postolin, ale też i z parafii postolińskiej, wszystkich mieszkańców, też naszych sąsiadów z gminy Mikołajki, z gminy Ryjewo. Witam serdecznie y, mieszkańców sztumskiej gminy. Tak tu się właśnie spotkaliśmy, żeby w takim duchu radości to święto y, uczcić. osiemset lat. No przypadł nam też obowiązek, ale też i wielka przyjemność, żeby właśnie swoją tutaj dzisiaj obecnością w Postolinie podkreślić dorobek tych wielu pokoleń naszych dziadów, pradziadów, którzy tu na ziemi postolińskiej żyli. Chciałbym serdecznie podziękować, że tak mimo tego deszczu na początku tro, trochę wystraszył, że tak wielu jest i na pewno jeszcze przybędzie. Także bawmy się dobrze, wszystkiego najlepszego i tak właśnie rozpoczynamy kolejne osiemset lat.